Co to? Ja dopiero ferie chłopie będę miał za... Oj, chłopie, nie wiem, nie, nie wiem. Eee, klan... No chłopie, dzisiaj cztery osoby. Dzisiaj cztery osoby by były w szkole. Cegła, ten mały chuj, to nick? Cegła. No, do sportowej. Mecz dzisiaj jest, chłopie, więc... Mm, co z... No, kijek. No to prawie seks ze mną. Oddaję mi słownie. Myślałem, że pierwszy. Kurde, bo nie... Nie chce mi się. Nie chce mi się czekać.
Ej, Chorwacja, Chorwacja. Yy, Dobra, ja mam jakieś cwaniki, że na faworyty. Ja tam. No tepam, tepam, czekaj. T P A I G. C dziesięć latów. Ja mikrofonu, bo mi się zepsuł. To nie. T P A C. Znaczy nie, to na razie nie. Czego? Czego masz klipa? Ej, ma ktoś koksy, bo mam mało. Wymiana i ty z, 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 z. Dzięki, dzięki, dzięki. Będzie! Dobra, ciul, będę miał. Ciul, mam, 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 mam. Dobra, nie tepa mnie ten Igor. Nie tepa. Ale co, co jakiego klipa? Czekaj, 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 czekaj. A co, jakiego klipa znowu? Co, że padłeś? No to chłopie, wercyk taki. <laughs> T P A I G. No ja też. Igoreko. Igoreko akcept.
Leci? O, no jest coś. Nie wiem, nie tepa. Nie, nie tepa, nie tepa. No dawaj, dawaj, tylko. No dobra, znaczy... A. Ty masz sześćdziesiąt koła? Dobra, idę end. Klan, info i gry in. Gry. A. Grincho też rozmnaża jakoś.
No tak, też tak myślę. Też tak myślę, ale dobra. Też tak myślę, też tak myślę. Magazyn. Kurwa mać, czego nikt z tego klanu nigdy kurwa nie gra? Nigdy nie gra, nikt nigdy nie gra. Wyjebłem. Kurwa mać. No nie wiem, bo ja walłem. No nie wiem, mówię chodźcie N, chodźcie N, bo to się, bo jest tym ortografia. Nie wiem. No to już dedłem. Już nie robię tej nocy, to nic nie mówiłeś. No bo już poszedł do spawna. O, Igoreko, Igoreko. Uważaj. Idę. Kurde! No latarnię zadaj. Czekaj, może tu jest dziura. Jest dziura! Ej, dostałem dedosa, laga mam. Kurwa. Ej, laga dostałem takiego, że nic nie ma. No, laga dostałem takiego. No, no. Dobra, ułom nas. Na L C jest, na L C jest. Był. Sorry. Dobra, daj kostki ułom. Czekaj, nie, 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 czekaj, weź go. Trzy, cztery. Dobra, go. Nice. Jest tu. No bo on co, on co lata. Jest tu. No mam takie lagi, że to hit, że... O, ja chyba. No dobra. Czekaj, no ja wiem, ja mam go. No bij go, mówię, no czekaj, czekaj, nie, bo ja kostki gdzie. Uważaj, kostki ci dam, nice. Dobra.
Kurwa. Jak blisko. Ma nie o ma nie o ma nie o. Trafę to nie o to idiota. Nice. Perł czeka. Mam pomysł. No czekaj, czekaj. Dostał kostkę. Bo ja jestem ułomny, serio. Ja jestem ułomny. Knokaj go. Dalej. Złapałem go, mam go. Ej, czekaj. Czuł nas jakiś klip. Kostka, dostał kostkę. Dostał, dostał nie lotę. Kurwa. Kurde. Kostkę mi dał. O kurde. Czekaj, bo ja teraz padam, chodź end, chłopie. A nie. Bo ja teraz padnę. Czekaj, a ty dedasz? Dedniesz to? Co? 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 Co ktoś tam? Co? No tak, no mam i co, mam i co? O, czekaj, no i co? Dobra. Ale nie, nie mam, nie mam całego, nie mam całego seta. Nie mam całego, tylko mam. Dobra, to może być bez, bez tego Excalibur. Ale jaki? Excalibur full, czy co? O kurwa. No, no i G G. Walnę, walnę. Walnę, walnę, kolejny raz, kolejny raz walnę, nie wiem, nie wiem, kurde. Ta nie lota jest zjebana. Tak, ale ta nielota jest zwalona. Ta nielota jest tak zjebana. Opór, jebać no, dawaj. A, No, no Jezu, ten serwer jest zwalony, jak ja nawet ze spawna nie mogę wyjść, no. No dobra, a kto to mówi? A, no to... Ana set trzy. Ale... Ej! Skety minus dwa U A. Minus dwa U A. Ale ja mam takich z dwadzieścia. Dobra. Dobra. Dobra, ale tak, y, set cały, a na trzy, jeden czy dwa? No to... A ile masz łapki między? Nie masz miejsca. Nie, nie masz, nie masz miejsca. No nie. Ja... Wy będziecie ich knokać. Wy knokajcie, wy knokajcie. To każdy knoka ja biję, każdy knoka ja biję. Każdy knoka ja biję. <laughs> Dwa U A? Nie, a jaki masz eks... A, no dobra. Pokaż Excalibur chociaż. Pokaż ten Excalibur. A to nie, to weź ten Ex. Albo daj, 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 daj. Daj sobie będę z nim. No daj, daj. To jak coś, to A na buty dwa. A na buty dwa. O.
No. No, jak, a jak my? No bo ja... <laughs> Sketty... Sketty bije. Nie, ja biję. Ja biję, ja, ja mam taki jak ty, ja mam taki jak ty. I tak będzie podział jak coś. I tak będzie podział. No ja, ja biorę pierwszą, bo pierwszą dostaję coś tam jakieś... Czemu ja mam pięć kaktusów w plecaku? A czy w saku? No, no, no. O to chodzi właśnie. Aha, masz, ma, ma, masz w stu procentach rację chyba. A ja nie mam. E, ja nie mam. Ona pyta się mnie czemu. A ja to kopię Darowisy. Kto leci? To Rudy? No nie, on ma ferie, idiota. Właśnie. Siema marchewa. Siemanko, siemanko.
Chodź, Leo. Chodź tu.
Weź! Po co mi on?
Zawołaj go.
Neo! A po co mi on?
Chodź tu, chodź, bo ja nie chcę go cię. Chodź, no mój, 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 no tak, mój. Weź go, weź go ten.
Głaskaj, żeby on nie krzyczał, nie? No mój, no jak ty jojciu? Mój, no mój.
Drzwi zamknij! Mam psa na kolanach. No masz tu. Tak, tak, tak. Chcesz tekst? Tekst lepszy? Mogę, mogę, mogę. Tekst lepszą? Ale że... Tekst czy tekst? Czy tekst jakby to? Na to, to. Jakby, że to, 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 to donate. Tak to tak, no, no, ale... No mogę. Mogę.